Cześć słoneczko moje kochane. Dzisiaj u mnie na obiadek rosołek, ale za rosołkiem nie przepadam. To wrzucam do niego zawsze parę skrzydełek, które potem smakowicie obgryzam. Zjadam wszystkie chrząsteczki, a popijam bulionem z tego rosołu, czyli rozmąconym jajkiem w gorącym rosole. Nauczył mnie tego tata. Jest przepyszne, słuchajcie, bardzo zdrowe. Coś wspaniałego. Polecam każdemu, chociaż może dzisiaj trochę za gorąco, ale smakuje obłędnie. Skrzydełka też wymiatają. Szczególnie <clears throat> właśnie te z chrząstkami. Coś pysznego. Ktoś lubi, daje znać.